Szymon, ale czy ty jesteś przekonany, że to jest na pewno dobry pomysł?
To jest na pewno znakomity pomysł, będziemy wywoływać duchy, Vera.
Eee, co to w ogóle jest? Czemu tutaj jest tyle świeczek i czemu tu jest jakaś krew?
Jezu, nareszcie, Dawid.
Witamy cię, Deyvo. Tej nocy będziemy wywoływać duchy.
Eee, jak duchy? Co? Jakie duchy? Przecież to jest niebezpieczne. Czy wy zwariowaliście? Nie będziemy wywoływać duchów.
No właśnie, ja wiem, że to jest głupi pomysł, ja mu to próbowałam powiedzieć, ale on, nie wiem, w ogóle mnie nie słucha.
Jestem na tyle doświadczony, żeby wywołać duchy i z nimi rozmawiać. Dobra, może przesadziłem, ale żeby je wywoływać.
Ty jesteś niepoważny. Eee, co to są za skrzynki? On szybko. To są osoby, które ty chcesz wywoływać? Ty jesteś niepoważny?
Dokładnie. I tutaj będzie on, Szybson i haker.
Przecież te osoby już dawno nie żyją. Co ty chcesz tutaj zrobić? Przecież to jest niebezpieczne, Vera. Ty, ty na pewno chcesz brać w tym udział?
No, ja właśnie nie chcę brać w tym udziału.
Dobra, Vera, co ty gadasz? Przecież nigdy nie wywołałaś duchu. To jest najstraszniejsza i najciemniejsza rzecz, jaką można zrobić.
Tylko pytanie, jak ty chcesz to niby zrobić?
Super.
Jak to ma niby działać? I co my w ogóle, po co my tutaj mamy stać i to w ogóle robić z tobą, nie?
Objaśnię wam wszystko. Bierzemy sobie naszego oponenta, podpalamy wielki płomień ognia, wrzucamy jego przedmiot do czary i wywołuje się jego duch.
Eee, dobra. <laughs> A jakie mamy prze... Okej, dobra, tu są zdjęcia, rozumiem, zdjęcia i przedmiot każdej osoby i to wszystko, jeżeli to się połączy, to wtedy się ta osoba pojawia, tak?
Dokładnie, Deyvo, tylko uwaga, to jest może być niebezpieczne.
No to jak to niebezpieczne? No ja nie chcę brać w tym udziału.
A po co jest ta ramka? To, to, to do czego w ogóle jest? No, ja, ja, jaki to ma cel?
Słuchaj, wrzucamy do niego zdjęcie, podpalamy wielki płomień ognia i wrzucamy przedmiot. Dopóki ogień będzie się palił, duch będzie przy nas.
O, <laughs> Vera, no ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, dobra.
Ale ogień to są te, te, co, te, te, te świeczki tu?
No.
Nie, tu będzie paliła się wielki płomień ognia i dopóki go nie zgasimy...
E, ja mam taki płomień, o to ci chodzi? Te, te, te...
Aaaa! Szaleńcu, co ty robisz?
No, no co, no powiedziałeś ogień, no to robię, nie? No to, myślałem, że to o ogień ci chodzi, nie?
Ale dobrze, że to wziąłeś ze sobą, bo akurat tego zapomniałem do wywoływania ducha.
E, e, Okej, dobra, no to w takim razie może zaczynajmy, nie?
Nie, ja chyba muszę iść do domu.
No jak to?
Nie, poczekaj, Vera! Czekaj, Vera, chodź tutaj. Nie bój się, słuchaj, no spróbujemy wywołać tego jednego ducha, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ja też nie jestem za tym, ale może akurat będzie jakoś śmiesznie, nie?
Ale ja się najbardziej na świecie boję właśnie tych duchów.
Nie, spokojnie, nic się nie stanie takiego, dobra. Picker, wstawaj, zaczynamy! Co mamy zrobić, żeby wywołać pierwszego ducha i kogo?
Oddaj twoje, twój płomień ognia, proszę mi go dać.
Yy, trzymaj, trzymaj, dobra, po co ci to, nie wiem, ale wiesz to?
To leci na pierwszy ogień. On...
Eee, to dawaj ona może, on będzie taki chyba najbezpieczniejszy, nie?
Ale może jeszcze poczekamy chwilę.
Teraz...
Nie ma na co czekać, nie, da dawaj.
Jak to szukamy? Zaraz minie noc i tyle będzie po wywołaniu duchów.
Dobra, dawaj, okej, eee, to zdjęcie, no.
Uwaga. Bardzo ważne rozprzestrzenienie ognia. Raz, dwa, trzy, cztery.
Eee, <laughs> jak to ma niby działać? Ja trochę się boję, dobra.
I rzucamy!
Eee, okej. Co się stało?
No.
Eee, duchu, duchu ona.
No, chyba nie działa.
Eee, gdzież?
Halo, duchu ona. O!
Ej!
Nie, nie! Co to było?
Co to było?
Nie, nie, koniec tego, ja tutaj nie będę siedziała z wami!
Ej, uderzył pio...
Wera, uważaj!
Czekaj, Vera, no teraz nas nie zostawiaj, ona poszła, Picker, co ty zrobiłeś? Przecież tutaj... Czekaj, no ja tutaj nic nie widzę, nie ma chyba tego żadnego ducha, nic się tutaj nie dzieje, eee, chyba jest spokój, Picker...
No jak to?
A!
Uważaj! A!
Czy ty to widziałeś? Widziałeś to? Ja to widziałem przez szybę!
On tam był! On tam był! On tam był!
Jest tam, jest tam ten duch!
A!
Ej, to jest on! Wi...
Nie, nie możemy uciec!
Czekaj, nie ma gdzie tu uciekać! Poczekaj, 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 eee, tu nie ma...
Tam jest!
Dobra, ja mam chyba bezpieczny pokój chyba. Eee, znowu gdzie ty jesteś?
Pomóż mi!
Gdzie ty jesteś? Nie idź tam, no! Idź tam tego pokoju. On tu jest? Nie. U.
Dawid, pamiętaj, dopóki nie zgasimy ognia, on nie zniknie!
Czyli co? Wystarczy, że zgasimy ten płomień i on zniknie, ten duch? Tam był chyba, widziałem. A, to jest! Nie, dobra, zamykam te drzwi, dobra, gaszę to, gaszę, gaszę to.
Czekaj na mnie!
Zgasiłem to, zgasiłem to. Dobra, poczekaj, udało się? Nie ma nic? Widzisz go?
Nie wiem, chyba nie. Rozejrzyj się po oknach.
Nie, nie. Nie, dobra, nie ma. Człowieku, co ty robisz? Przecież jak Vera to zobaczy, to ona tu nigdy... Ona tu już nie wróci, rozumiesz? Przecież ona wybiegła z takim piskiem, przecież ona pewnie go też gdzieś zobaczyła za oknem, no.
Dobra, ważne, że Vera go tutaj nie widziała i to się liczy, tak?
No to nie jest ważne, dobra, poczekaj, ty, ty chcesz to dalej robić?
Mamy jeszcze Szybsona i hakera, ale najbardziej obawiam się chyba hakera.
No ale co ty w ogóle... Nie, nie wytrzymał, nie? Co ty w ogóle chcesz zrobić? Dobra, dobra, spróbuję. Tostu chyba nie będzie jakiś najgroźniejszy. Wydaje mi się, że Tostu chyba to jest raczej taka osoba, co mieliśmy spoko zawsze relację. To mi się wydaje, że będzie git. Dobra, dam go tutaj.
No to spróbuj teraz ty wywołać tego ducha.
E... Dobra, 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 ale dobra, z tym onem to było mega straszne. Czekaj, ja to odłożę do skrzynki, dobra. I czekaj, podejdę tutaj. A mówiłeś, że cztery trzeba, tak? Odpalić, żeby się pojawił ten duch, tak?
Dokładnie, raz, dwa.
E, dobra, to podpalam to, dobra, czekaj, okej, są cztery, no i teraz, okej.
Dokładnie.
Rzucam ten chleb, dobra, raz, dwa. Znowu piorun. Słyszałeś to? Znowu.
Słyszałem.
Znowu uderzył piorun, czekaj, znowu uderzył piorun.
O, ty, myślałem, że to jest tost.
Ale... Jak to? Gdzie? Widziałeś go?
Widziałem go chyba w oknie. A, e, znowu tam.
Nie, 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 nie ma, nie ma, poczekaj, czekaj, tutaj.
No jak, jak go nie ma, tu jest Dave'o.
Gdzie? A, lata tam! Ej, co to było? To jest on?
On rzuca jakimiś tostami!
Czekaj, to jest on? Czekaj, to jest to, ej, nie mogę... Zniszczył szybę? Czy mi się wydawało? Co jest? Patrz, on ma odrzut...
Co on robi?
Co to jest? On lata tym! Ej!
Nie, czekaj, nie dotykaj tego chleba!
Czemu, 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 czemu?
On może być, trzeba go jak najszybciej spalić.
Ej, patrz, on tam przecież duch Tosta tam jest! On rzuca chleb! Dobra, poczekaj, poczekaj, ja mam pistolet, może ja go jakoś załatwię, ej. Czekaj, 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 spróbuję. Co to było? Tam był! A nie, nie ma go.
Czemu pistoletem w ducha? Przecież te kule przez niego przelecą!
No, ale no to co mamy zrobić? Chcesz, żeby to teraz było wszystko nawiedzone? Trzeba jakoś sobie z tym poradzić. Poczekaj, tu go nie ma? Słyszę go. Słyszę... Tu jest ten duch!
To jest!
Weź go stąd! Dobra, czekaj, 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 trzeba zgasić ten płomień, jest wszędzie! Czekaj, dobra, dobra, gaszę, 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 zgasiłem!
Czekaj, nie gaś, nie gaś! Nie!
Co nie? Jak to nie? Czemu nie?
Nie zga-, nie wyrzuciliśmy tego przeklętego chleba.
Eee, i co teraz? To oznacza, że on tutaj będzie cały czas? Nie, chyba nie.
Nie, ja zostanę, ja zostanę duchem. Ach.
Eee, nie, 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 nie! Eee, nie rób sobie więcej takich żartów, przecież to są poważne rzeczy, tak? To nie jest zabawa.
No
Dobra, poczekaj, teraz to się nawet nie ramka zniszczyła. Okej, dobra, trzeba tutaj postawić, dobra. I teraz pytanie, czy ja chcę w to lecieć dalej? Ostatnie to jest haker. To jest chyba najgorsze, patrz, tutaj się pali kompa, widzisz to? Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Trudno, zrobimy to. Ja wezmę to, wezmę to zdjęcie, postawię to zdjęcie, okej, pyk, gdzie ono jest, dobra. No dawaj, odpalamy tego hakera, nie? Kładę tutaj te zdjęcie i...
Czekaj, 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 to nie jest, Dawid, takie proste.
Co? No a jak nie? No przecież to już zrobiliśmy dwa duchy, to dawaj teraz hakera spróbujemy, nie?
Ale zauważ, że haker jako jedyny z trzech świeci się na zielono, czyli jest ultra niebezpieczny.
Yy... Okej, dobra, ale co to oznacza, że jest niebezpieczny? Czy my go będziemy w stanie w ogóle przywołać, czy nie? O co ci chodzi?
Będziemy, ale będzie to wymagało trochę więcej niż tylko jedno pole do rytuału. Będziemy potrzebowali aż...
Jak co? Jak więcej? Jak dwa? Co ty w ogóle mówisz?
Potrzebowamy aż dwóch!
Nie, no jak? Ale gdzie jest, gdzie jest to drugie pole niby?
No właśnie problem jest taki, że drugie pole jest na niższym piętrze i nie będziemy się widzieć.
E, co? Jak mamy się nie widzieć? To ja mam przywoływać sam tutaj ducha, ja tutaj kogoś chcę. A gdzie jest niby to drugie piętro? Poczekaj, w sensie... Co to było?
Chodź, zobacz, tutaj obok... Jak co to?
Ej, ja nie, coś mi przeleciało, tam, tam mi coś prze... tam coś jest! A, to jest Ender, dobra, to jest Enderman, ale się boję, dobra.
Jak to? Co tam?
Eee, We, Vera, co ty tutaj robisz? Vera, wszystko okej?
Je Jezu, ja
O.
Okay?
się tak boję, ja po prostu już nie umiem wytrzymać.
Ej, my myśleliśmy, że ty uciekłaś.
Ja widziałam Nie, bo ja ja uciekłam, ale coś obok mnie przeleciało.
Ej, co ty tutaj robisz? Eee, okej.
Jakie ja nie wiem, co to było. I ja tak się przestraszyłam, że ja tutaj przybiegłam i tu siedzę, ale tu jest znowu jakaś krew.
A czekaj, my... Ale ty, Vera, wiesz, co my tutaj zaraz chcemy robić? Ty widzisz te drugie coś? To, to jest to, o czym mówiłeś, Pickers?
No ja nie wiem, czy tutaj ktoś, nie wiem, ktoś poległ tutaj w jakiejś walce, czy co to to być.
Nie, nie, ta krew to sztuczna, tylko dlatego, żeby duchy się nie zorientowały.
E, aha, ale to, ale to jest właśnie to, Pickers, o czym ja myślę, tak?
Co?
To jest to drugie miejsce do hakera.
E, tak, tylko trzeba jeszcze tutaj zrobić tą planszę na zdjęcie i potem możemy...
E, Vera, chodź ze mną do góry, proszę, Pickers, jak sobie tutaj zostanie sam.
Nie, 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 ja tutaj nie chcę być, ja idę stąd, idę.
Nie, no musisz ze mną, proszę, chodź, chodź ze mną, chodź.
Czekaj, Dave, Dave, czekaj!
Co?
Na pewno będziesz umiał wykonać ten rytuał, jeśli pójdzie źle, nie wiadomo co się stanie.
Ej, no teraz mi to mówić! No, dobra, dobra, spróbuję to wykonać jak najlepiej, dobra. Mam wszystko, mam wszystko, uda się. We, biorę Werę ze sobą i zrobimy to razem.
Dobrze, pamiętaj moje słowa.
Dobra, cały czas rozmawiamy ze sobą, Pickers, jesteśmy na łączach, tak?
Ja nie chcę tam iść.
Tak, czekaj, halo!
Dobra, dobra, dobra. Halo!
Słyszysz mnie tam u góry?
Słyszę, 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 no idealnie, słyszę cię.
Boję, dlaczego wy mnie do tego zmuszacie?
Nie, słuchaj, słuchaj, nieważne, musimy przywołać hakera, wystarczy położyć tu zdjęcie. Daję Vera to zdjęcie, to jest naprawdę bardzo prosty rytuał, wystarczy rozpalić, czekaj.
A a mogę ja podpalić?
Y nie, bo ty nie znasz kolejności, ty będziesz mogła wrzucić kompa do środka, masz, będziesz mogła wrzucić kompa, czyli produkt.
Proszę.
Y raz, dwa...
Jak wam tam idzie?
Y czekaj, czekaj, Pickers, bo Vera zepsuła, no. Co ty zrobiłaś? Co ty zrobiłaś? Dobra, podpalam, trudno, na Pickers poleciało. Vera zepsuła chyba rytuał.
Nie wiem.
Dobra, bo zepsuła.
Ja nie wiem, co się stało.
Uwaga!
Dobra.
Wrzucam!
Wrzucania... Vera, ty zepsułaś rytuał, ty nie wiem, czy ty wiesz, co ty w ogóle zrobiłaś teraz.
Jak to?
Za szybko wrzuciłaś kompa, za szybko wrzuciłaś kompa, ja nie wiem, czy to nie wkurzy jakiegoś hakera. Dobra, ale poczekaj, nie ma...
Ja idę do domu, ja nie chcę tutaj być.
Y... Nie, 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 poczekaj, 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 spokojnie, spokojnie, nikogo nie ma. Nic się chyba nie stało, czekaj.
Szymon, gdzie jesteś?
Pickers, ty żyjesz? Ży...
Pomóżcie!
A coś...
Nie, dobra, wszystko jest do-, wszystko jest dobrze.
Jest dobrze? Okej. Okay. Tam jest u góry! Widziałaś to?
Widzieliście go?
Nie, tak, jest u góry, Pickers, nie ruszaj się znowu, nie ruszaj się znowu, czekaj, wezmę pistolet, spróbuję jakoś niego postrzelać, czekaj, ale nie...
Przecież to nic nie da!
Nie widziałem, nie widziałem, czekaj, nie widziałem go, nie widziałem go? Nie, dobra.
Albo mi się wydawało, ale czemu tutaj nie ma dachu?
Ja go widziałam!
Masz wrażenie, że ten dach został zniszczony? Ej, ja też chyba.
Tak!
Chyba tak nie było. Tam był, jest tu! Ej, ale co on...
Nie! Nie!
Co on chce robić? On chce ten dom niszczyć? Poczekaj, wydawało mi się czy nie? Ej, dobra, jak ja się boję. Tu coś je...
Nie, nie, ja wychodzę stąd!
Nie, spokojnie, spokojnie. No. Dom się niszczy, patrz, on niszczy cały dom, patrz to!
Tak!
To jest, patrz, jest to, jest tu, strzelam do niego, Vera, posuń się! Czekaj.
Strzeliłeś we mnie!
Sorry, przepraszam, no nie, nie mam już kul. To była moja ostatnia kula, nie? Nie mam już czego strzelać, nie? Dobra, wychodzimy stąd.
Uciekajmy stąd!
Pickers, ty żyjesz tam na dole? Jesteś tu gdzieś, Pickers?
Żyję, słyszę strzały, co wy robicie?
No, uciekamy stąd, przecież tu jest haker. Dobra, czekaj, gdzie mam iść?
Czemu ściana jest zniszczona?
Bo tu jest haker, dobra, usuwamy się z tego domu. Szybko, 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 Vera, uciekamy.
Zniszczmy płomień!
Aaa, Creeper!